Cześć, witam Was. Dzisiaj jest ostatni vlog z Volkswagena Golfa. Jak widzicie po moim kanale, nie jest to auto, które mnie zbytnio interesuje. Nie mam jakiejś weny twórczej do nagrywania jakiegokolwiek vloga na temat tego samochodu. Tam kiedyś nagrałem jakieś krótkie review. W każdym bądź razie 2,5 roku mamy to auto, bez żadnych awarii, oszczędne. Jeździ za darmo praktycznie, bo tam parę litrów tylko pali, 4 litry średnio chyba, czy 5 na 100 km. Jest to silnik 1.6 TDI Blue Motion. Road tax wynosi 0. Także jak ktoś planuje oszczędzać pieniążki, no to takie auto naprawdę jest fajne. Aczkolwiek ja dzisiaj mam plan taki, że jadę spełnić swoje małe marzenie i obejrzeć swój pierwszy performance car. Także jak wszystko dobrze pójdzie, to jeszcze dzisiaj zakupię swoją perełkę, o której już tak długo myślałem, i będzie happy days. Także trzymajcie się, pozdrawiam i do następnego.